Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Nauka Tarota z Lilly. I dzisiaj mamy kolejną książkę. Dzisiaj jest książka bardzo ciekawa, słuchajcie, która pokazuje interpretację kart Tarota w pewnych ustawieniach. Więc jest tutaj naprawdę potężna ilość wiedzy, aż zaskakująca ilość wiedzy. Oczywiście jest to postrzeganie autorki Ali Alicji Chrzanowskiej i tych połączeń, tych konkretnych kart, natomiast jest tutaj praca naprawdę intensywnie przeprowadzona, jest to mnóstwo informacji. Ars Scripti 2 jest wydawcą. Tak wygląda boczek, książka z tyłu, kompendium wiedzy o tarocie, zarówno dla osób profesjonalnie zajmujących się tarotem, jak i dla wszystkich, którzy chcą znać źródło swoich zachowań. Wystarczy wybrać dwie karty i sprawdzić w książce, co znaczy ich połączenie. Tak, powiem Wam, że z tą książeczką pracuję już od dosyć dawna i faktycznie jest tutaj dużo informacji, które postrzegam jako przydatne, aczkolwiek nie zawsze czuję to samo znaczenie jakby danych połączeń, ale to jest naturalne, normalne, prawda, że każdy z nas ma swoją perspektywę. Natomiast jestem ogromnie wdzięczna za tą książkę, bo <clears throat> czasem, kiedy miałam jakąś trudność właśnie z połączeniem kart, ta książka mi pomagała w tym, więc zdecydowanie polecam. Szczególnie właśnie jeżeli chcemy zinterpretować sobie dwie karty, prawda, dwie konkretne karty. Tak, mamy tutaj połączenia, wypisane te interpretacje połączeń wielkich arkan, czyli małych arkan tutaj nie ma. To jest interpretacja połączeń kart wielkich arkanów, prawda? Ok, ja mam wydanie szóste z 2018 roku. Tak, jak zawsze poproszę Natalię, żeby nam sprawdziła, jeżeli znajdzie w sklepach, z którymi współpracujemy, linki będą pod spodem, także szukajcie, jakby ktoś z Was chciał zobaczyć, ile kosztuje, czy kupić sobie taką książeczkę. A my najpierw sprawdźmy, o co w niej chodzi. Mamy właśnie interpretację połączeń kart Wielkich Arkanów. Tutaj króciutki wstęp od autorki i od razu autorka przeszła do rzeczy. I zobaczcie, tak naprawdę identycznie ta książka jest przeprowadzona aż do samiutkiego końca i na końcu mamy jeszcze bibliografię. Tak, książeczka pokazuje nam, zobaczcie, interpretację połączeń każdej karty od 0, czy też 22 jako głupca, do karty ostatniej Wielkich Arkan, czyli karty Świat, i to w czterech możliwych ustawieniach, czyli na przykład mamy kartę głupca plus karta maga, Następnie mamy kartę głupca w ustawieniu odwrotnym plus karta maga w ustawieniu prostym. No tu oczywiście były obie w ustawieniu prostym, tak? Później mamy kartę głupca plus karta maga, czyli karta głupca w ustawieniu prostym plus karta maga w ustawieniu odwróconym. I ostatnia możliwość, karta głupca w odwróconym ustawieniu plus karta maga w odwróconym ustawieniu. Czyli tak naprawdę z tej książeczki można się uczyć też właśnie tych odwróconych znaczeń. Oczywiście według autorki Ali Alicji Chrzanowskiej, wiadomo, każdy z nas ma inną perspektywę i inaczej widzi pewne kwestie. Tak, i natomiast idzie to po kolei, więc na przykład jeżeli tutaj mamy głupca z magiem, potem głupca z arcykapłanką, głupca z cesarzową, cesarzem, arcykapłanem i tak dalej, prawda? Ale później znajdziemy to samo jakby odwrotnie, czyli na przykład sobie weźmy maga tutaj, prawda? Nawet za daleko poszłam. O! Interpretacja połączeń karty mag. I tutaj, bo często mnie pytacie na nauce na przykład tarota, czy znaczenie ma położenie karty w rozkładzie, czyli czy jest wcześniej, czy jest później. Oczywiście, że to ma znaczenie i tutaj właśnie jest to widoczne. Czyli tu zobacz, tak jak tam mieliśmy, prawda? Najpierw głupiec, potem mag, ustawienie proste. Tu mamy odwrotnie, najpierw mag, później głupiec, ustawienie proste. I może być tak, że niektóre na przykład będą się powtarzać, powielać, ale często jest to jednak pokazane, że to ustawienie ma znaczenie, prawda? I później mamy, tak jak tutaj, czyli mieliśmy na przykład głupiec plus odwrócony, prawda? Plus mag, to tutaj mamy mag odwrócony plus głupiec, ustawienie proste, na takiej zasadzie, prawda? Czyli tych możliwych ustawień jest tutaj dużo, z każdą kartą oczywiście jest to przeprowadzone i później jest jeszcze z drugiej strony, czyli na przykład o, mamy tutaj kartę głupca z na przykład arcykapłanem, prawda, gdzie głupiec jest jako pierwszy, arcykapłan karta jako druga, prawda? I później skaczemy sobie tutaj i mamy odwrotnie, czyli arcykapłan jest jako pierwsza pozycja i głupiec jako druga. Zobaczcie, naprawdę duża ilość połączeń tutaj i możliwości, wiedza ogromna, można sobie bardzo dużo pomóc. I tak jak mówię, niekoniecznie i nie wszystko będzie się z Tobą zgadzać. Czasem możesz poczuć, że tylko część z tego na przykład z Tobą rezonuje, prawda? Ale i tak ta książka jest tak mocno wypełniona wiedzą i informacjami, że w moim postrzeganiu jest naprawdę fantastyczna.
Tak, na pewno sprawdza się fajnie, tak jak tutaj jest właśnie podpowiedziane, wyciągnij sobie dwie karty i zobacz, o co chodzi, prawda? Czyli jeżeli chodzi o jakieś większe rozkłady, to może nie do końca ona aż tak się sprawdzi. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o dwie karty, które sobie chcemy przeanalizować, interpretować, i jak najbardziej genialnie. Czasem jest tak, że trudno jest interpretować na przykład dla siebie czytając, prawda? Tak szczególnie ostatnio ten temat tutaj, że tak powiem, wałkujemy, prawda, w kolejnych odcinkach, czytanie dla siebie. I ta książka przychodzi jakby z pomocą, bo właśnie możesz sobie wyciągnąć karty i zamiast interpretować samemu te karty, znaczy dwie karty, pamiętaj, dwie karty w danym temacie, bo zobacz, możesz sobie wyciągnąć dwie karty, na przykład, dobra, weźmy sobie tarota, żeby nie być tutaj takim gołosłownym. Weźmy sobie, już nam tu biorę, kochani, Wielkie Arkana. Na przykład sobie, zróbmy sobie rozkładzik, przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, tak jak zawsze, prawda, to robimy, ale wyciągając po dwie karty właśnie do każdego. Czyli na przykład ja mogę zapytać, o co ja zapytam. Ojejku, muszę jakieś pytanko mieć. Widzicie, tak spontanicznie poczułam, żeby nam tutaj pokazać przykład. Tak, o co ja zapytam? Okej. <laughs> Dobrze. Tak, o naukę. Oczywiście, bardzo dobry pomysł. Dobrze, czy ja mam uczyć się dalej? Takie mam pytanko u tego samego nauczyciela, czy powinnam coś zmienić? I teraz poproszę przeszłość, teraźniejszość i przyszłość na ten temat i wyjmę sama karty, czyli czy ja powinnam, o zobaczcie, tu już się pokazuje, czy ja powinnam uczyć się u tego samego nauczyciela, czy powinnam coś zmienić. Przeszłość, teraźniejszość, tak, i przyszłość. Czyli co było, co jest i co będzie, prawda? I jak czuję, że już, no to po prostu wyjmuję te karty, które czuję, że już. Ok. I teraz widzicie, czytając dla siebie, oczywiście, że ja tutaj już mam w głowie, prawda, co widzę, tutaj już mi się chce to analizować, już tu czuję, bo wiadomo, że mam tą wiedzę, więc już się wyrywam do tego, prawda? Natomiast ponieważ jest to czytanie dla siebie, dlatego tutaj myślę, że w tym momencie biorę sobie, zobaczcie, koło fortuny i karta głupca. Oczywiście, że ja nie brałam pod uwagę tych kart odwróconych, czyli rewersów, więc to tutaj zawęża nam pole poszukiwań, że tak powiem, prawda? Tak, ale sobie sprawdźmy, żebyście wiedzieli od razu. O, zobaczcie, mamy 10 i czyli to jest przeszłość, prawda? Przeszłość, czyli co tutaj z przeszłości nam się pokazuje?
Tak, przeskanuję szybciutko. I jak mi to tutaj ma pomóc? No to powiedziałabym tutaj, bo pokazuje mi się, żeby być otwartym, prawda, i to, co idzie nowe, czy jakieś niespodzianki, nieoczekiwane wydarzenia, osoby ciekawe świata, czyli widzę tutaj, że jakby ta przeszłość mi pokazuje, że ja tutaj poszukiwałam, prawda, że ja byłam ciekawa. I teraz to ustawienie i to, jak ja to czuję, to jest ewidentnie pokazane. Zobaczcie, tu mam na przykład nie, prawda, czyli nie jest to najlepszy wybór. No w ogóle głupiec dla mnie to jest zły wybór, prawda, to jest zły wybór. Okej, dobrze, zobaczmy teraz obecny czas. Zobaczcie, jak tu można sobie szybciutko i gdzieś tam się podpieram na tej mojej wiedzy świadomości, ale na tyle tylko, żeby zaklikło jakby, żeby tą ostateczną kropeczkę nad i sobie tu postawić. Natomiast bazuję jakby, prawda, na tej książce tutaj wtedy. I wtedy też mam pewność, że to nie ja tutaj sobie gdzieś życzeniowo odpowiadam, tylko faktycznie te informacje przyszły do mnie, prawda, takie jakie miały przyjść. Czekajcie, bo tu szukam i szukam i gadam. Szukamy teraz tak, wieża, czyli obecnie, co się dzieje obecnie? Mamy wieżę i mamy aż słoneczko, czyli lecimy sobie, żeby znaleźć wieża słoneczko, to połączenie. Ciekawa jestem, co myślicie o tej książeczce. Dajcie znać, piszcie koniecznie w komentarzach, kochani. Mamy wieża i słoneczko, zobaczcie, teraz, prawda? Czyli to, co się dzieje teraz. I znowu sobie tak skanuję, patrzę, co tutaj jest zapisane. Zobaczcie, tu jest jakby zachęcenie do działania, prawda? Tak, czyli zobaczcie, jak ja patrzę na to tu, to widać, że tamto, bo to jakby bliżej przeszłości jest, czyli mam takie poczucie, że to się już zakończyło, że tutaj jakby nowa współpraca się szykuje, prawda? I jak tak patrzę, tutaj jest pokazane, że tu jakby nowa osoba, która jest z renomą większą, z uznaniem, czyli może też z większą wiedzą niż ta tutaj wcześniejsza, prawda? I to by mi się zgadzało. Zobaczcie, jak to pasuje tutaj pięknie. I tak naprawdę tak, zachęca to do działania, prawda? Czyli widać, że tu jest pokazane, to się już zakończyło, pozwól, żeby to odeszło, pozwól sobie na nowe. Wiadomo, nie musiałabym iść do tej książki, żeby Przeanalizować sobie to, co tutaj widzę, bo wiadomo, mam tą wiedzę, ale to pomaga mi upewnić się, prawda, że to, co ja czuję na ten temat, nie jest życzeniowe, tylko faktycznie wynika to z tej potrzeby na ten moment, prawda? Czyli szukać po prostu dalej, szukać takiego kogoś, kto będzie dla mnie absolutnie satysfakcjonujący jako nauczyciel, prawda? No i dobrze, no to sobie skoczmy tutaj, jak to wtedy będzie w tej przyszłości, jeżeli ja sobie pozwolę na to właśnie zmianę, bo ja to tak tu rozumiem, bo zobaczcie, to jest przyszłość, to jest teraźniejszość, to jest przeszłość, ale takie mam poczucie właśnie, że to się tak troszeczkę nam tu dzieli. To już odpadło, tu trzeba zmienić, nową decyzję podjąć, prawda, i pozwolić sobie na pójście w dalszym kierunku. I tutaj zobaczymy sobie znowu mag plus jedenastka, prawda, jako sprawiedliwość. O, tutaj mamy. Tak. Zobaczcie. Jeżeli, tak jak to tu przeskanowałam, jeżeli pozwolę sobie na to, żeby dokonać tej zmiany, trafię na osobę, z którą będziemy bardzo fantastycznie współgrać, bo będziemy energetycznie jakby bardziej dopasowani i to będzie płynęło, będziemy mieć poczucie, że to płynie, będzie się tu dobrze rozmawiać, będzie tutaj piękne współdziałanie, elegancka wymiana tej informacji, prawda, czyli wszystko fajnie działa i łatwo będzie mi się tu, łatwiej mi się będzie z tą nową osobą uczyć niż z tą wcześniejszą. I dokładnie to się wszystko zgadza, takie samo mam poczucie, słuchajcie, bo faktycznie te zmiany się u mnie dzieją. I zobaczcie, jak najbardziej można sobie pozwolić na coś takiego, prawda? Inny przykład, gdyby, no nie chcesz na przykład przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, tylko na przykład zapytajmy o kogoś, na przykład ja sobie zadam pytanie, co ja powinnam względem tej osoby, bo jest osoba, prawda, i co ja powinnam względem tej osoby, jak ja teraz powinnam tutaj, o zobaczcie, i wypadły nam faktycznie dwie karty, cudownie. I już sprawdzamy, już Wam tu pokażę, żebyście widzieli, gdzie ja to tutaj szukam. Czyli szukam znowu najpierw, chciałam powiedzieć gwiazda, nie gwiazda, tylko księżyc, prawda? Księżyc mamy, księżyc, księżyc i księżyc i do tego szósteczka jako kochankowie. Co ja mam tutaj z tą osobą, co to dalej tutaj zrobić? Mamy księżyc, zobaczcie, i karta kochankowie, prawda?
Tak. Zobaczyć, jak patrzę na to, zobaczcie, to dokładnie mam takie samo poczucie, prawda? Mam takie poczucie, jakby mi tutaj pokazywali, słuchajcie, że ta relacja przechodzi jakby na inny wymiar niż wcześniej. To już nie jest relacja typu uczeń-nauczyciel, tylko tu coś się romantycznego zaczęło dziać, prawda? Zobaczcie, jak to tu jest pokazane, wszystko się zgadza, dosłownie wszystko się tutaj zgadza z rzeczywistością. Czyli ten poziom tej energii się tu zmienił, widzicie? I łatwo sobie można w ten sposób potwierdzić albo wykluczyć coś i wiesz wtedy, że jest to baza faktyczna tej prawdy, która jest dla ciebie na ten moment, a nie twoje życzeniowe myślenie, prawda? W każdym razie, kochani, no mam nadzieję, że te dwa przykłady wam tutaj wystarczą. Ja polecam tą książkę. Oczywiście, że nie jest to odpowiedź na wszystko, oczywiście, że nie znajdziesz tu wszystkich odpowiedzi, oczywiście, że nie zawsze będą ci te odpowiedzi pasować, czasem będziesz mieć inną potrzebę, inne poczucie, czy będziesz chcieć jakby znaleźć inny rodzaj tych odpowiedzi, ale jeżeli pozwolisz sobie, żeby otworzyć się na to, co tu jest napisane i odczytać to jako faktyczne informacje do danego pytania, wówczas znajdziesz w połączeniu z tym, co czujesz w sobie, prawda? Jest to jakaś metoda, jakiś sposób na to właśnie, żeby czytać na przykład dla siebie, ale oczywiście możesz w ten sposób interpretować takie podwójne karty też dla kogoś, jeżeli tylko ta osoba ma na tyle cierpliwości, żeby właśnie otworzyć książkę i sprawdzić, albo uczyć się tych ustawień różnych, prawda, właśnie w odwróconym ustawieniu, dwie karty, jedna karta, któraś z nich, prawda, jak się odwróci i co wtedy, jak się wtedy zmienia to znaczenie. To też jest fajna obserwacja. Tyle dzisiaj, kochani. Ciekawa jestem bardzo, jak zareagujecie na tą książkę. Co o niej myślicie? Czy widzicie tutaj potencjał na przykład w niej? Ja nie czytałam, wiadomo, co tutaj było, ale jak tak się przybliży na telefonie, na YouTubie, to można przeczytać. Także możecie sami sprawdzić, jak to się miało jakby do tego mojego pytania, prawda? Tyle, kochani, dzisiaj. Dajcie znać, co myślicie o tej książce i jak zawsze do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa!